To co, ruszamy? Kierunek Wrocław, yy, siedem na godzinę, czterysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta trzydzieści sześć kilometrów. No to jazda.
Witajcie na kolejnej wyprawie. Dziś zabierzemy Was do pewnego peronu, z którego żaden pociąg już nie odjedzie. Opuszczone lokomotywy, które zostały wyeksploatowane z użycia, w czasach swojej świetności były ikoną dla polskiego kolejnictwa. Więc wsiadajcie do pociągu, zajmujcie wygodne miejsce i ruszamy na następną przygodę.
Siema filmowe świry, tutaj Urbexus Official. Znajdujemy się w miejscu, gdzie są opuszczone pociągi. Przed nami jest wieża ciśnień, potężna, ale raczej zaczopowana. Nas interesują pociągi, które stoją już tam. Idziemy zwiedzać, let's go. Ogólnie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć torów. My będziemy, spróbujemy wejść na tą lokomotywę pierwszą. I tutaj mamy cały silniczek, który był prowadzony przez to. Abscesa. Tutaj idzie jeszcze ten silnik aż do kabiny, potężne silniki. Ale są zaplombowane niektóre. Mam nadzieję, że znajdę jakiś otwarty. Super. Patrzcie, to jeszcze chodzi. Może tam niebieski jest otwarty. P K P. Oby tutaj nie było kamer. Jest możliwe się obczajać. O. Chyba wejdziemy. Dobra, będziemy tu wchodzić do jednego z pociągów. Tutaj mamy całą sterownię. Super to wygląda. Zobaczyć tak to od środka. Nigdy nie widziałem. Tam mamy siedzonko. Tak dziwnie na boku ono jest. I drugie tutaj też na boku.
A tam jakieś komputery chyba. Też. Zobaczcie sobie tu. E T dwadzieścia dwa siedemset pięćdziesiąt siedem. Fajny pociąg. W środku fajnie zachowane. Patrzcie, tutaj są zbiorniki paliwa. Tam jakieś nawet baromierz był. Też chyba paliwo. Normalnie potężne. Jeszcze się cofniemy. I tutaj mamy cały mechanizm amorty-, amortyzatorów. I koła jakie wielkie. Normalnie potężne. Przechodzę tak z jednego miejsca na drugie. osiemset pięćdziesiąt kilonewtonów miał ten pociąg. Plan jest taki, że przejdę jeszcze się kawałeczek. Nie będę tam się narażał, tu mnie naj-, najmniej widać. Zobaczę, czy w ogóle da rady wejść do kabiny jakiejś. Ale raczej wątpię. Patrzcie na ten znak na lokomotywie. Ile ona musi mieć lat, ta lokomotywa nieziemska. Ogólnie jestem prawie przy taborze kolejowym. Wszystkie wejścia są zaczepowane. Będę powoli zwijał w tamtą mańkę. Ogólnie mamy tutaj wielkie reflektory. Żarówka jak domowa. Musi pewnie dawać. Fajnie na to takie coś popatrzeć. Jeszcze wam pokażę. Zobaczcie, ile jest miejsca pod spodem, jak przejeżdża pociąg. Jesteśmy pod pociągiem. Super sprawa. Ale nie chowamy się, żeby nie było. Fajnie to wygląda spod spodu. A jak jeżdżą pociągi, zawsze to nie ma jak zobaczyć. Zobaczcie sobie oko w oko z taką bestią. Fajnie, fajnie. Tu są zawiesia jakby doczepki do drugiego pociągu plus albo wagonu. Mamy rury. Coś tam chodzi. Powiem tak, nie, nie udało się wejść yy, drzwiami. Spróbujemy wejść oknem. A wejście jest.
Jednak się udało do jednego wejść oknem, które jest już rozwalone. Mamy całą kierownicę. Kierownicę, ale do czego? Cała sterownia. Jazda na roz... na rezystor, jazda na rezystorach, pantograf, wyłącznik, jakaś obrotomierz osobowy, towarowy, przełącznik hamulca. Fajnie to wygląda w środku. Nie będziemy tu długo przebywać, ale zobaczymy jeszcze w środku. Słyszycie, jakby to chodziło? Może coś włączyło. Widzę, że nie wejdziemy do środka dalej, ale widzę tu przez okno, że tam jest właśnie silnik. Popatrzcie sobie na silnik. I tutaj będziemy kończyć naszą przygodę z pociągami. Jeżeli wam się podobało i doceniacie naszą pracę, subskrybujcie kanał, komentujcie, żeby nie przegapić kolejnych wypraw. No i co, do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!